Teraz zobaczymy taneczny duet Marlena Nankiewicz oraz Bartosz Drozdowski. Zaprezentują nam dwunastominutowy taniec pod hasłem, przepraszam, pod hasłem Między duchem a ciałem, czy taniec to zwierciadło duszy?
Maye ayo, ayo, maye ayo, ayo. Kiss me once, I want you. Kiss me twice, I love you. All my senses scream, it's getting hot. Ritmo della noche, mia vita dolce, like a fine perfume with the scent of love. Party, so take off all your clothes. Yeah, party, shake, shake your bones. Come on. Yeah, party, take off all my clothes. Yeah, party, let's shout, hey, hey, hey. My ayo, ayo, my ayo.
Kolejna? Aha.
Dziękuję w ogóle.
Zobaczymy.
Raz, dwa, trzy.
Aha. To słowo piosenki. Tak, tak, tak. Chyba bez mikrofonu. Tak, ja mam tutaj głos.
Dobra, poradzę sobie. Także dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie. Na początku chciałem przepraszam, przedstawić moją partnerkę, Marlena Nankiewicz, ja jestem Bartosz Drozdowski.
Troszeczkę mniej będziemy mówić niż nasi przedmówcy, bo jak słyszałem, oni mówili prawie przez całe dwanaście minut. My trochę więcej tutaj zaprezentujemy, pokażemy się. Mam nadzieję, że Państwu się spodoba. Krótko o tańcu. Chcieliśmy powiedzieć, że taniec jest całym naszym życiem. Trenujemy wspólnie już od trzech lat, ale przepraszam, ale jestem trochę zmęczony. Ale tańczymy od dziecka. Znaleźliśmy się tak jakby w szkole, po, połączyliśmy, połączyliśmy się w parę taneczną i razem trenujemy. No i myślę, że dobrze nam to wychodzi. Jeśli chodzi bardziej tematycznie, mógłbym powiedzieć, że co do ciała, że bardzo, bardzo musimy pracować tutaj ciałem, mocno się rozciągać. To, to nie tylko jest to, że przychodzimy na treningi yy, i trenujemy swoje układy, ale musimy przychodzić wcześniej i dużo, dużo właśnie pracować nad tym, żeby rozciągać swoje ciało. I to wymaga, jak sami Państwo widzą, wiele, wiele wysiłku. Teraz zaprezentujemy drugi taniec, jakim jest rumba.
You remember me when the west wind moves among the fields of barley. You can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. So she took her love for to gaze a while among the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down among the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? And you can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. I never made promises lightly.
There have been some that I've broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold. We'll walk in fields of gold.
To był, to był drugi taniec, jest wśród tancerzy nazywanym jako taniec miłości. Mam nadzieję, że razem z partnerką ukazaliśmy trochę tego charakteru, tego uczucia, tego feelingu tak zwanego. Kolejnym tańcem będzie dość bardziej taki radosny, radosny taniec nazwany jive, z amerykański, jeśli to komuś jest potrzebne. No i, no i yy, przejdziemy do prezentacji.
Havana, Havana com canela, xalala, Havana com canela, xalala, Buena mina, Havana, Havana com canela, xalala, Buena mina, Havana, Havana com canela, xalala. Hey, wakiludayuda, bulugu Havana, wakilidi, wakiludayuda, bula bula na wena. Hey, wakiludayuda, bulugu Havana, wakilidi, wakiludayuda, bula bula na wena. Havana, Havana com canela, xalala, Havana, Havana com canela, xalala, Havana, Havana com canela, xalala, Havana, Havana com canela, xalala. Hey, wakiludayuda.
Dziękuję bardzo serdecznie. Chciałbym jeszcze y, taką ciekawostkę na koniec dodać. Jak sami Państwo widzieli, musiałem tutaj partnerkę trochę rzucać, dlatego poza tym, że trenuję taniec, to czasami jeszcze muszę iść na siłkę hantelkami trochę pomachać, bo partnerka no, nie jest szczupła, ale... Mam nadzieję, że się za to na mnie nie obrazi i, i dalej będzie się nam tak dobrze trenowało.
Odnośnie tańca i ciała właśnie ważne jest to, aby dbać odpowiednio o siebie. Nie można dopuścić do żylaków, bo nie wygląda to estetycznie. Trzeba zapobiegać celulit i te sprawy. Trzeba już w tym wieku o tym myśleć i z tym walczyć.
Tak jest. Od najmłodszych lat właśnie dbamy, dbamy o jedzenie, o dietę i to, to jest właśnie bardzo ważne również dla naszego rozwoju tanecznego. Odnośnie jeszcze treningów, to trenujemy bardzo, bardzo dużo. Po pięć sześć razy w tygodniu, po trzy cztery godziny jesteśmy na sali. Mam nadzieję, że widać tego jakiekolwiek efekty. Aktualnie odnośnie osiągnięć jesteśmy na dziesiątym miejscu w Polsce południowej. No i za miesiąc wybieramy się do Olsztyna na bardzo prestiżowy turniej, jakim jest Mistrzostwa Polski Otwarte, organizowane przez gwiazdę telewizyjną Iwonę Pavlović. No i mam nadzieję, że się Państwu podobaliśmy. To z naszej strony tyle. Dziękuję bardzo.